Witam, tu Aristejo. Tym razem udamy się na wyspę Bolo, aby położyć kres panowaniu na morzach otaczających wyspę, panowaniu piratów. O właśnie. Skrzyneczka. A naszym przeciwnikiem jest Huk Szczęściarz. Nie jest on jakiś szczególnie intelektualnym wyzwaniem, no ale zawsze może nam pewnych strat przysporzyć. Dlatego najpierw okażemy jego jednostkom sporo ciepła. O właśnie, i zobaczymy, co jest ukryte w skrzynce. Słabiutko. Ale zawsze to jakaś kasa. O, widzę, że lubi czytać książki. Księga zła. Przeciętne zaklęcia, niewrażliwość na magię, niewrażliwość na zaklęcia umysłu, ochrona przed truciznami, wrażliwość na ogień, brak oczu. No niedobrze, musimy to raczej potraktować priorytetowo, zanim zdoła zaatakować. I ty tutaj zajmiesz pozycję. A ty zadasz obrażenie. Miśki. No to może tutaj się zbiorą. Byłoby fajnie dobić ich. No niestety nie udało się, ale to nie jest wielki problem. <laughs> Bardzo sobie przeszkadzali. Dobrze, teraz tak. Jak to będzie najlepiej rozegrać? Na pewno będzie warto osłabić tych. Tak. Oraz zatruję tych tutaj. To oczywiście nie stanowi problemu. Chyba że unik by zrobił, a na szczęście nie zrobił. Tutaj zastraszają niedobrze. Teraz tak, najlepiej będzie się... O właśnie, gdzie są skarby?
Tu, ale ja to później dopiero użyję, bo ten mógłby się przeteleportować i zadać cios. Wycofajmy się. I cóż. No nie, co za paskudztwo. Dobra, kończymy z nimi. Miśki. To może tutaj zajmiesz pozycję. Tych kapłanów trzeba chronić, bo mogą coś głupiego wywinąć. Na przykład podejść mu pod cios. Dobra, i teraz tak. Po pierwsze skrzyneczka. Teraz trzeba to zrobić z głową, bo jest szansa na to, że uda mi się uniknąć strat własnych. Dobiegniesz tutaj. Przeszukasz zwłoki. Kasa 1000. No, całkiem, całkiem fajnie. Dobra, i teraz, żeby jak najbardziej przyspieszyć ich śmierć, żegnamy się z nimi. Radośnie. I to mi się podoba, bez strat własnych. Okej. To się przyda. To jest dosyć dobra sprawa. Okej. I teraz jeszcze chciałem wam coś tutaj pokazać, co wydaje mi się, że jakoś przegapiłem do tej pory. Okazuje się, że nasz przyjaciel <laughs> prowadzi sklep. No i to właśnie kupimy. A jednostki, no takie sobie. Taką tarczę już posiadamy, dlatego jej nie kupię. O właśnie. Szkoda, że on nie może mieć tarczy. Bo wtedy to by miało sens. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się.